Nie chcemy w Polsce masowej imigracji, bo nie chcemy przekształcenia Polski w specjalną strefę ekonomiczną, gdzie międzynarodowe koncerny przy pomocy nie mającej nic wspólnego z naszym narodem taniej siły roboczej będą produkować często nieopodatkowane w Polsce produkty, do których jeszcze polski budżet będzie dopłacał. Że jesteśmy na dwóch szlakach nielegalnej migracji: południowym i ze wschodu. Czołem Wielkiej Polsce! Dziękuję wam przede wszystkim za to, że tutaj jesteście. Potrzebujemy jak najwięcej oddolnych manifestacji pokazujących poparcie społeczeństwa dla dużo bardziej surowej polityki migracyjnej niż ta, którą prowadzi nasze państwo. Nie chcemy w Polsce masowej imigracji, bo nie chcemy przekształcenia Polski w specjalną strefę ekonomiczną, gdzie międzynarodowe koncerny przy pomocy nie mającej nic wspólnego z naszym narodem taniej siły roboczej będą produkować często nieopodatkowane w Polsce produkty, do których jeszcze polski budżet będzie dopłacał. Nie chcemy takiej sytuacji. Polska nie jest, nie może być i nie będzie korytarzem tranzytowym dla nielegalnej migracji. Od funkcjonariuszy Straży Granicznej już w zeszłym roku usłyszałem, że jesteśmy na dwóch szlakach nielegalnej migracji: południowym i ze wschodu. Polski rząd nie podejmuje wystarczających działań, żeby sobie z tym poradzić. Potrzeba oddolnego wsparcia społecznego i odgórnego z samego centrum zarządzania państwem, czyli z rządu, żeby w tych sprawach były zdecydowane efekty. Potrzebujemy poparcia dla zdecydowanych działań, które będzie podejmować policja, dla zdecydowanych działań, które będzie podejmować Straż Graniczna, dla zdecydowanych działań, które będzie podejmować Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego i wszystkie inne służby mundurowe, które mogą i powinny uporządkować sytuację w naszym państwie. Nasi rówieśnicy, którzy pracują w administracji, którzy pracują w służbach mundurowych, nie mają właściwych rozkazów. Ludzie, którzy chcą działać skutecznie i zdecydowanie, narażają się często na to, że w konsekwencji swojej aktywności będą musieli odejść ze służby, odejść z administracji, zostaną zwolnieni z urzędów. Nieprawidłowości na wielką skalę i zaniedbania ukrywane są latami. To się musi skończyć. Nie możemy pozwolić na sytuację, jaka ma miejsce w Europie Zachodniej, gdzie nikt już nie panuje nad sytuacją w ich własnych narodach. A ci, którzy są przedstawicielami społeczeństw i narodów, które zbudowały większość i dobrobyt Europy, muszą się ukrywać na zamkniętych osiedlach, w zamkniętych bramach, w zamkniętych apartamentowcach. Muszą się chować w taksówkach albo limuzynach i nie mogą wyjść normalnie na ulicę. W Warszawie już się to powoli zaczyna. Media, także media sprzyjające drugiej stronie sporu ideologicznego, zaczynają o tym pisać. I teraz trzeba iść o krok dalej. Skoro tabu poprawności politycznej, propaganda sukcesu pęka, Nikt już nie udaje, że jest super, że jest dobrze, że wszystko dobrze działa. Żądamy konkretów, żądamy rezultatów, żądamy skrócenia procedur, uproszczenia prawa, zdecydowanych i surowych działań. Potrzebujemy wielu spotkań, wielu dyskusji, na których ci, którzy o tym decydują, zostaną pociągnięci do mówienia o konkretach. Hasła to za mało. Potrzebujemy konkretów. Na te hasła my będziemy naciskać z poziomu parlamentarnego, niezależnie czy jesteśmy w opozycji, czy w przyszłości znajdziemy się w jakiejś koalicji rządzącej. Ci z was, którzy działają w partiach politycznych, niech działają w partiach, żeby ta agenda była zawsze na samej górze tabeli priorytetów. Ci z was, którzy są w ruchach społecznych, niech ich inicjują działania, niech naciskają, niech piszą wnioski o informację publiczną, petycje, listy otwarte, niech po prostu naciskają na to, żeby posłowie, radni, burmistrze, ten problem pojawia się także już nielegalnych hosteli dla imigrantów w miastach podwarszawskich, w gminach podwarszawskich, żeby oni wszyscy czuli się odpowiedzialni za sytuację w swoich samorządach. Nie może być tak, jak usłyszałem podczas mojej wizytacji w jednym z urzędów wojewódzkich, że po wysłuchaniu ponadgodzinnych wyjaśnień, jak działają procedury migracyjne, zadałem pytanie, kto odpowiada ostatecznie za wyniki? No i zobaczyłem rozłożenie rąk, że nikt tak naprawdę nie odpowiada za rezultaty. Ci ludzie, którzy stoją tam po drugiej stronie, to ofiary ideologicznego prania mózgów. Ci ludzie nie mogą określać klimatu debaty ideowej i politycznej w państwie, które jest świadome swoich własnych interesów. To normalna większość Polaków, którzy tu chcą harmonijnie żyć, ciężko pracować, mieć za co się utrzymać, mieć bezpieczeństwo, mieć przyszłość dla swoich dzieci i dla swoich wnuków i móc z optymizmem w tą przyszłość patrzeć. To ta normalna większość musi narzucać ton debaty i musi powodować rezultaty w polityce państwa. Nigdy nie zgodzimy się na to, żeby polityka państwa była programowana z Brukseli. Nigdy nie zgodzimy się na to, żeby była programowana przez lewicowe organizacje finansowane z zagranicy, czy progresywnie liberalne organizacje finansowane z zagranicy, albo nawet finansowane z Polski. Zdrowa, normalna większość społeczna musi określić swoje interesy i dokonać egzekucji tych interesów. To była podstawa ruchu egzekucyjnego. Potrzebujemy nowego ruchu egzekucyjnego. Egzekucji nie ludzi, tylko naszych interesów, żeby było jasne. Gdyby ktoś chciał coś przekręcić i manipulować. Widzicie? Ucichli, bo wiedzą, że przegrają. Dziękuję bardzo.